Dzisiaj zabieram Cię w miejsce, którego zazwyczaj nie zobaczysz na filmach. Będzie to plantacja egzotycznych roślin w Hiszpanii. Ale to nie wszystko. Przez cały dzień towarzyszyć mi będzie gość specjalny, czyli mały palmiarz. Koniecznie zostań ze mną do końca. No i dotarłem na plantację. Ale tak jak wspominałem, niespodzianka na dzisiaj, czyli nasz mały palmiarz, który razem ze mną będzie dzisiaj Was oprowadzał po plantacji.
Cześć, jestem Oliwier i chciałbym Wam dzisiaj pokazać egzotyczny świat i moje ulubione rośliny.
Idziemy. To co, zaczynamy dzisiaj od naszych ulubionych Waszyngtonii?
No spoko, możemy.
Mamy tutaj trochę do wyboru, co? Kurczę, małe, duże, średnie. Jakie Ci się podobają? Może posadzimy coś nowego w ogrodzie?
No możemy.
Tutaj są całkiem ciekawe. Oli! Popatrz, tu jest taka fajna waszyngtonia. 80 cm pnia. Co myślisz?
No spoko, ale ta jest może też fajna.
Pokaż. No ta też jest ładna, ale ta ma chyba troszkę węższy pniaczek. Ile bierzemy? 10, 20 takich sztuk tej wysokości?
No, z 15.
Czyli 80 cm razy 20 sztuk. Znajdźmy jeszcze troszkę większe, tak żeby miało około 100 cm pnia.
No to może ta?
No to ta jest zajęta, ale to będzie to samo.
A nie, bo to jest... No. Ta?
Idź tam w głąb, a ja zobaczę jeszcze za tymi malutkimi, a ty poszukaj tam dalej, dobra?
Okej.
Chyba małe były tutaj, jeśli dobrze pamiętam.
Chodź, znalazłem!
Jest jakaś duża?
Jest!
Już patrzę. Tylko wydaje mi się, że no ta też jest zarezerwowana, ale oni nam mogą takie zrobić po prostu. Pokaż. Setka. No. Ale moglibyśmy wziąć takich parę tropikalizowanych, bo rok temu sporo osób o to pytało.
No.
Weźmiemy 10 takich sztuk, czyli setka, 100 cm razy 10 tropical.
No to już 30, nie?
Ekstra. To co? Idziemy teraz do oliwek. Pokażemy Wam teraz drzewa oliwne, jakie w tym roku będą u nas dostępne.
Sin control quedo contigo, ya no soy aquel amigo. Sin control quedo contigo, mi mano sobre tu ombligo. Sin control.
Teraz znajdujemy się w gaju oliwnym i tutaj właśnie tego typu drzewka oliwne dojadą do nas w tym roku. Będą do wyboru większe drzewa, mniejsze, cieńsze, takie symboliczne, coś w stylu bonsai. Także będzie bardzo szeroki wybór różnych drzewek oliwnych. Ja właśnie wybieram, mierzę, zastanawiam się, które drzewa będą dla Was najładniejsze.
Ya tu cuerpo La habitación.
Co wpływa na cenę drzewa oliwnego? No, z drzewami nie jest tak łatwo jak przykładowo z szorstkowcami, waszyngtoniami czy ogólnie palmami, ponieważ na cenę składa się wiele czynników, między innymi to, ile takie drzewo ma lat, czy ma kształt taki, czy jest w donicy, czy tutaj ta kora jest taka troszkę w stylu starym, czyli tak zwane old skin, czy young skin, czyli młoda skóra, młoda kora, taka bardzo śliska. No, ja nie orientuję się akurat tak dobrze w tych cenach, dlatego lubię akurat w gaju oliwnym przemieszczać się z plantatorem, ze sprzedawcą, który wytłumaczy i opowie wszystko, skąd taka wysoka lub niska cena.
Właśnie jesteśmy na alejce yucca rostrata. Nie za bardzo lubię tą roślinę, bo ma strasznie bolesne kolce. Ale podoba mi się ich kształt, dlatego że jest w kształcie ananasa.
Jeśli jeździcie do ciepłych krajów, to na pewno niejednokrotnie spotkaliście się z tą palmą, która właśnie znajduje się za moimi plecami, czyli z daktylowcem kanaryjskim. One bardzo często umiejscowione są właśnie w takich centrach dużych miast, wzdłuż promenad, wzdłuż różnych takich głównych ulic. Bardzo ładna palma, niestety nie jest ona bardzo odporna, jeżeli chodzi o nasze zimy, o nasze przymrozki, ale przy odpowiednim okryciu i zabezpieczeniu na zimę bez problemu da radę i na wiosnę ponownie będzie ładnie wyglądać.
Chciałbym Wam teraz zaprezentować moją ulubioną roślinę, dracenę draco, tak zwane smocze drzewo. Dlaczego smocze drzewo? Dlatego, że jak natniemy korę, to wypływa czerwona żywica, tak zwana krew smoka.
A teraz sekcja z trachycarpusami fortunei, czyli szorstkowce Fortunego. To są najbardziej i najlepiej nadające się palmy do naszego polskiego klimatu. Tutaj po mojej prawej stronie znajdują się małe trachy oraz większe okazy. Mamy tutaj takie okazy 2, a nawet 3-metrowe. Zobaczcie tutaj na tego grubaska, pozwolę sobie tutaj wejść. Jaka tutaj jest objętość, jak to jest grube przy mnie. No, nie wiem, czy ja jestem szczuplejszy, czy ta palma, ale na pewno ta jest dość konkretna. Także kilka takich trachów również wyląduje u nas w tym roku. Może nie takie największe, ale 2-2,5 metra również będziecie mogli u nas znaleźć.
Kiedy pierwszy raz zobaczyłem hiszpańskie szkółki oraz plantacje, od razu się w nich zakochałem i wymarzyłem sobie, aby w takim miejscu pracować. Niestety nie było to wtedy możliwe, dlatego postanowiłem taką mini plantację stworzyć w Polsce. Wiadomo, że wiele jej brakuje do doskonałości, ale jedno jest pewne. Jest bardzo klimatyczna, swojska i przede wszystkim blisko domu. Dziś zaprezentowaliśmy Wam tylko część roślin, które będą dostępne w naszej ofercie w tym sezonie. Dlatego serdecznie zapraszamy Was na naszą mini plantację, gdzie będziecie mogli obejrzeć wszystkie dostępne, piękne, egzotyczne rośliny oraz skosztować mega smacznej hiszpańskiej kawy.
Jeśli Wam się podobał ten film, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję.